Co pana sprowokowało, żeby pojawić się dziś na tej, na tym marszu, na tej proteście?
No myślę, że wspólny cel Ruchu Kamrackiego i Konfederacji Korony Polskiej, która to organizuje, no czyli sprzeciw wobec włączania nas do wojny, która nie jest nasza, toczona jest przez, przez naszych odwiecznych wrogów i nie powinniśmy się w ogóle w to mieszać.
Kim są ci odwieczni wrogowie, Ukraińcy czy Rosja?
Obaj, obaj.
Mhm.
Historia pokazuje, że żaden z tych krajów nie jest nam życzliwy.
Przepytając ludzi, mieliśmy dużo opinii, kto by chciał nas wciągnąć do tej wojny. Niektórzy twierdzili, że Rosja, inni, że Ukraina. Pan uważa, że kto jest odpowiedzialny za te próby zaangażowania nas w ten konflikt?
No uważam, że Ukraina, tak jak zresztą były prezydent Duda, jak już przestał być prezydentem, to się otworzył. I u Rymanowskiego, dziennikarza, powiedział w wywiadzie to, co zresztą wszyscy wiemy od dawna, że Ukrainie zależy od początku, żeby jak najwięcej krajów się zaangażowało po jej stronie.
Jaki oni mieliby cel w tym, żebyśmy się zaangażowali bardziej niż militarnie? Czy to nie oznaczałoby dla nich większych problemów przypadkiem?
No nie no, do tej pory bezpośrednio walczą sami, no doliczyć oczywiście należy wielu najemników, ale gdyby NATO tam wkroczyło, no to wiadomo, no im byłoby łatwiej i byłaby większa szansa, że wygrają.
Uważa pan, że nasz rząd, że nasz rząd wspiera te starania ukraińskie, czy stoi przed nimi w opozycji?
Także oni mają w tym jak najbardziej interes. Nasz rząd niestety stanął po stronie Ukrainy, nie wiadomo właściwie dlaczego, bo twierdzenie, że Ukraina nas chroni przed Rosją, no to świadczy o braku znajomości geografii. No my z Rosją i tak graniczymy.
Ale czy fakt, że Ukraina osłabia obecnie Rosję przez wojnę i przez walkę, nie jest realne, że osłabia Rosję przed potencjalnym konfliktem, po prostu niszcząc ich sprzęt, e, walcząc z żołnierzami i osłabiając ich militarnie?
Przez obwód kaliningradzki. Nie wiem, na ile jest to osłabienie. No Rosja na razie tą wojnę prowadzi w sposób chaotyczny.
Mhm.
Nie, nie wysyła tam wcale wszystkich swoich sił. Także no, wygląda na to, że ta wojna po prostu yy, nikomu nie zależy na tym właściwie, żeby ta wojna się skończyła, a zwłaszcza nie zależy Ukrainie, no bo wtedy skończy się finansowanie, a jak emocje wojenne odpadną, no to wielu ludzi zacznie zadawać pytania, na co te pieniądze poszły.
Uważa pan, że jakby...
No, mówi się, że ta broń, co tam jest y, dostarczana, trafia na czarny rynek, między innymi z krajami obciążonymi embargiem.
Dobrze, czyli uważa pan, że pokój jest niemożliwy przez niechęć do pokoju obydwu stron, Rosji i Ukrainie.
No póki co tak, no więc nie ma, powinniśmy jedynie, co możemy najlepszego zrobić, to zachować neutralność i nakłaniać do rozejmu. No wtedy obaj nasi wrogowie, tak jak już kiedyś powiedział, o ile pamiętam, Sokrates, że dobrze jest załatwiać spory między wrogami, bo wtedy jeden z nich się stanie przyjacielem.
A czy właśnie,
A w sytuacji, kiedy byśmy ogłosili od razu, że my się nie mieszamy, ale gotowi jesteśmy pośredniczyć w negocjacjach pokojowych, to obie strony by doceniły, że nie występujemy przeciwko nim.
a czy właśnie wspieranie Ukrainy militarnie nie jest tym sposobem, żeby załatwić e, te sprawy między naszymi wrogami bez naszego zaangażowania? W końcu chyba lepiej, żeby nasz sprzęt,
No nie, no my się angażujemy, bo wysyłając broń, no to sami się osłabiamy.
ale jednocześnie osłabiamy wroga, bo ta broń jest używana do walki z naszym wrogiem bez narażenia naszych polskich żołnierzy.
No, nasi żołnierze w ogóle tutaj się nie muszą narażać, bo to nie nasza wojna. W ogóle nie powinniśmy wysyłać broni, bo to tylko eskaluje ten konflikt, a nie skłania do pokoju.
Dobrze. Bardzo dziękuję.
Także uważam, że powinniśmy wreszcie się otrząsnąć, nawoływać do zawarcia pokoju, no i przestać y, wspierać jedną stronę, a judzić na drugą.
Bardzo dziękuję.
Bo obie te strony są nam przynajmniej tak samo wrogie, co zresztą wcale się z tym nie kryją w oficjalnych swoich wystąpieniach.